Cześć, z tej strony Gosia, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu u nas na kanale. I zaczynamy dzisiaj od smutnych wieści, ponieważ Medinilla zgubiła kwiatek. Zobaczcie, tutaj jest ten właśnie kwiat, cały pęd jej odpadł. Tutaj w ogóle zauważyłam, że jeszcze są na niej wełnowce, tutaj siedzi. Nie wiem, czy się wyostrzy. O, wyostrzyło się ładnie. Więc może dlatego ten kwiat odpadł jako pierwszy, ponieważ ona ma wełnowce. No ale tutaj mi został jeszcze jeden pęd tej Medinilli. No i tutaj wypuszcza właśnie nowe pięterko liści, więc mam nadzieję, że ona nie umrze i będzie się fajnie miała, u mnie będzie fajnie rosła. No i jeszcze wczoraj była burza straszna u nas we Wrocławiu. No i też mamy bałagan na balkonie, ponieważ spadł mój pomidor jeden, bo ja tak ustawiałam na skrzyni, ale to już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj właśnie na tej skrzyni stały te pomidory i jeden spadł i tutaj jest ziemia porozrzucana, więc po pracy mnie czeka sprzątanie. A co gorsze, spadł akurat ten pomidor, który ma najwięcej tych zawiązanych pomidorków, więc niedobrze. Ale mam nadzieję, że nic mu się nie stało. Ogólnie mało mam tych pomidorów, jestem zawiedziona. Nie wiem, czy w przyszłym roku będę jeszcze raz sadzić te pomidory, czy po prostu coś fajnego, ozdobnego tutaj posadzimy, na przykład hortensję. No bo słabo, no strasznie, widzicie, ten nawet nie kwitnie, dopiero zaczyna. Chyba w grudniu dopiero będą te pomidory, coś bardzo słabo. A widzę, że sąsiadka na dole ma całkiem fajnie dużo pomidorów, chyba posadziła te pomidory gałązkowe. A ja jakieś mam malinowe, bawole serca, jakieś żółte, czarne. I to chyba był właśnie błąd. Tutaj Miłosz buszuje w kuchni.
Cześć.
<laughs> On się za bardzo nigdy nie chce odzywać rano, bo ma chrypę taką zaspaną. Je swoje tradycyjne śniadanie. Tutaj macie dowód, ten serek homogenizowany, który pokazuję Wam zawsze w holu zakupowym. No i będziemy pakować jedzonko do pracy. No już do Was się odezwiemy, jak wrócimy niestety. A dzisiaj do pracy bierzemy rosół, dzień kolejny. Czas na pokazanie Wam naszego nowego sprzętu. Jest to blender bezprzewodowy od firmy BlendyGo. Jest to ich najnowszy model BlendyGo 3.
Podobno najsilniejszy na rynku.
Tak, ponoć jest to najsilniejszy blender bezprzewodowy na rynku.
I właśnie przez to, że jest bezprzewodowy, to jest bardzo wygodny, można go zabrać sobie do pracy albo gdzieś jak się idzie na jakąś wycieczkę, na wakacje.
Bateria całkiem długo trzyma.
No, na 25 użyć starcza bateria, więc my ją testujemy już ten blender od 2 tygodni. Praktycznie codziennie używamy, robimy szejki, bo wiecie, sezon owocowy jest w pełni, więc używamy. No i ja akurat wybrałam sobie taki w kolorze lawendowym, bardzo ładny, ale są też dostępne inne kolory, są niebieskie, zielone i są też, tak, są też wzory na przykład w liście Monster, więc naprawdę bardzo fajnie.
W liście Monstery. Ja chciałem w liście Monstery, Gosia wzięła ten.
No i będziemy dzisiaj też testować sobie z Wami ten blender. Pokażemy Wam, jak robimy parę deserów i też przetestujemy go, jak będzie kruszył lód albo jakieś mrożonki. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Pewnie lody.
No i też Wam pokażemy tutaj gadżety, jakie do niego dostaliśmy. No i oczywiście zawsze pytacie nas o kody rabatowe, jeśli coś testujemy, mamy współpracę. Tym razem mamy dla Was kod na 20% zniżki z kodem SUMMER20. Kod się Wam tutaj wyświetla na ekranie. No i właśnie ten kod obowiązuje na cały koszyk, nie tylko na blender, ale też na te dodatki, które już Wam pokazujemy. Ten blender jest też wodoodporny, można go myć pod bieżącą wodą. I właśnie ta nakrętka jest fajna, bo można sobie ją podmienić i od razu pić z tego blendera.
Tak jak macie kubeczki termiczne, na przykład coś w ten deseń.
No, więc to jest właśnie też fajne, jak się bierze to na wycieczkę albo do pracy, więc nie musicie już brać osobno kubka. I też jest taki fajny pokrowiec termiczny. My jeszcze nie mieliśmy okazji go nigdzie zabierać, tego blendera.
A też jest pod kolor, zobaczcie.
Tak, właśnie wszystko jest pod kolor, elegancko, więc jak ktoś lubi kompleciki, to naprawdę super. No i właśnie tutaj jest na niego taki pokrowiec, ubranko na ten blender. O, wszystko się fajnie będzie mieścić.
O, elegancko.
Elegancko można sobie schować, zapiąć, zabrać ze sobą. Tutaj też jest fajny uchwyt. No i też to wygląda elegancko. Do auta też fajne, co Miłoszu?
No.
I my jeszcze dostaliśmy w paczce od BlendyGo książkę z przepisami. Jestem bardzo zadowolona, już tam przeglądałam różne inspiracje. I tutaj są przepisy, widzicie, na jakieś smoothie, na desery, na różne koktajle.
Boże, tam było z buraka.
No właśnie, też widzicie, można robić lody. O, różne gofry, pancake'i, mini pancake'i, Miłoszu.
Tak, wszystko zrobimy.
No, naleśniki, gofry. I też tutaj widziałam, były różne takie Pasty i kremy można robić.
Kawy można robić.
O, widzicie? Pasta jajeczna z awokado.
Gdzieś tam są kawy jakieś mrożone.
Więc naprawdę dużo inspiracji i też jak człowiek nie ma właśnie takich przepisów sobie nie poprzegląda, no to też sobie nie zdaje sprawy, że można zrobić w tym blenderze jakieś naleśniki albo coś, a no w sumie można. Fajnie nie brudzić żadnych misek i wszystko razem sobie wymieszać. No i my jeszcze dostaliśmy od BlendyGo takie gotowe szejki i akurat nam najbardziej smakował ten bananowy i pistacjowy chyba.
Bananowy zwykle najlepiej smakuje.
No, a mi chyba pistacjowy najbardziej.
Tak?
Dobra, więc my się zabieramy za testowanie tego blendera i oczywiście link do blendera macie w opisie filmu. Przygotujemy teraz ostatnio nasz ulubiony deser. Praktycznie jemy to codziennie, bo jest sezon truskawkowy, więc robimy sobie takiego szejka truskawkowego.
I bananek jeszcze wpadnie.
Tak. I do tego dajemy banana, ponieważ nie będziemy dodawać do tego cukru. Chyba dam pół tego banana.
I mamy tutaj jeszcze przygotowane są nasionka.
To wcześniej przygotowałam sobie nasiona chia z mlekiem, żeby fajnie napęczniały. I właśnie do tego dolewam takiego szejka truskawka banan, żeby to było takie, wiecie, słodkie. Dodaję tego bananka i już będziemy sobie blendować. Zrobiliśmy nasze deserki. Tak one się prezentują. Tutaj są nasiona chia i te truskawki z bananem. I teraz szybko przemyjemy sobie nasz BlendyGo.
Woda z płynem i samo się czyści.
Tak, szybko sobie przemyjemy, przepłuczemy i będziemy robić teraz szejka a la pina colada, bo to jest ten ananas z tyłu. Przetestujemy, bo Miłosz nigdy nie pił. Ja w sumie też nigdy nie piłam takiego szejka, co się samemu robi właśnie a la pina colada, ale spróbujemy. Tutaj już rozkroiłam ananasa, powiem Wam, słodziutki, przepyszny się trafił. No i jeszcze dodałam wiórki kokosowe, bo nie mamy kokosa samego. No i też tutaj dodamy kostki lodu, więc będzie test, czy pokruszy nam lód. My już, powiem Wam, próbowaliśmy robić takie lody truskawkowe i bardzo dobre Miłoszowi smakowały. To były mrożone truskawki, banan i troszkę mleka, wiecie, żeby to Wam chwyciło.
I bananek. Tak, jak się wrzuci z jakimś właśnie mlekiem, to tak fajnie zaciąga potem.
No, trzeba dodać zawsze płynu, żeby to fajnie zaciągnęło. No i tutaj robimy właśnie też na bazie mleka tego szejka.
Ale pochłania.
Mam nadzieję, że będzie dobre. Ale co tu może być niedobrego? Wszystko smakowite. Już się ślinię na tego ananasa, bo ja lubię takie owoce. Dobra, test lodu.
O, poszło.
O, z pianką wyszło, Miłoszu.
Ekskluzywnie, jak w barze.
No.
O.
Rozlała.
No oczywiście. Nie no, elegancko.
Tak się prezentują nasze szejki. Tutaj jest ten a la pina colada. Dodałam bratka z balkonu, żeby wyglądało ekskluzywnie, ale bratki są jadalne, więc można. No i tutaj jest ten z truskawka banan z nasionami chia. Więc my jesteśmy bardzo zadowoleni z nowego sprzętu i oczywiście Wam też polecamy. I z naszym kodem rabatowym SUMMER20 macie 20% zniżki na cały koszyk na stronie BlendyGo i polecamy, no nie, Miłoszu?
Tak, teraz czas na test.
No, teraz będziemy testować. Nasiona chia, gdyby jeszcze bardziej napęczniały, to by się zrobił taki pudding, no.
Pudding.
Niam. Teraz Miłosz niepewnie spogląda na tego kwiatka.
Nigdy takiego nie piłem.
A specjalnie wziąłeś sobie z tym większym kwiatkiem.
Dobre.
To? A nie truskawka lepsza?
Znaczy i tak będę preferował truskawki, ale fajny ananas z kokosem jest. Dobre połączenie.
Wróciliśmy z pracy, nie było nas 8 godzin, ale tutaj pokażę Wam coś optymistycznego. Kupiłam sobie nową paprotkę. Zobaczcie, jaka jest przepiękna. To jest chyba ta Adiatum. Miałam ją kiedyś i ją zabiłam. To jest moje drugie podejście do tej paprotki, ale jest przepiękna. Mi się podoba, że właśnie, że ona jest taka delikatna i te listki jej takie pojedyncze przypominają mi liście miłorzębu. Tak Miłosz się nazywa ta roślina, co ma takie, no.
Podobnie jak ja.
Także jest przepiękna i ona była razem w komplecie z tą osłonką i kosztowała 15 zł.
A to w Biedronce było?
Bardzo jestem zadowolona. No, w Biedronce ją kupiliśmy. Fajniutka, gęściutka. Kiedyś taką miałam i kupiłam ją w Auchan i była dużo mniejsza. I też chyba była droższa. Ta kosztowała 15 zł z osłonką.
No taka promocja.
Więc to już całkiem fajnie. I było tam różne, różne paprotki były na paletce, ale akurat była jedna, jedyna ta. I tak zobaczyłam ją już przez szybę w sklepie i od razu po nią pobiegłam, żeby mi czasem nikt jej nie kupił przede mną.
Wiem. I to jeszcze pod prąd, bo przez wyjściowe drzwi.
Tak, więc jestem zadowolona z nowej roślinki. Dawno nic sobie nowego nie kupiłam roślinnego, więc zawsze wiecie, to jakiś powiew świeżości. I też kupiłam ją już z myślą o tej półce, która Jeszcze nie wisi, ale zawiśnie nad naszą kanapą. Już myślałam, że w tym odcinku Wam pokażemy właśnie, że powiesiliśmy tą półkę, a jednak nie.
Zabrakło wiertarki.
Sami widzicie, nic tutaj się nie zmieniło. Jest bałagan taki, jaki był, nawet chyba jeszcze gorszy, bo na naszej kanapie zamiast my wypoczywać, to zasiadła półka <laughs> i się przymierza, żebyśmy ją powiesili. Ale wiecie, w piątek mieliśmy już tą wiertarkę, tak naszykowałam sobie w pracy, mówię, weźmiemy ją. Skończyliśmy pracę, doszliśmy w piątek do auta na parking, bo my nie mamy auta zaraz pod firmą, tylko na innym parkingu. I tak wsiedliśmy do auta i mówię, kurde, nie wzięliśmy tej wiertarki.
Tak ją schowała się, że...
A Miłosz już cały zadowolony, że nic nie będzie musiał robić w weekend, ale będzie to robił w przyszły weekend.
<laughs> Super. Tak, nie ucieknie mi to.
No, będziemy wieszać. Tutaj już moje gumy do ćwiczeń leżą. No, ale to posprzątamy, wiecie. Powiesi się półkę, ustawi się projektor, roślinki i będzie pięknie.
Mamy gdzie siedzieć.
Tak, oboje się gnieździmy na tym fotelu. Miłosz mówi, że to jest wspaniałe.
<laughs>
<laughs> Nie wyobrażę sobie życia już bez tego fotela.
Tak, ja tak się rozluźniam, jak na nim się kładę.
No, tym bardziej, że nie mamy kanapy, widzicie. <laughs> Inne rzeczy ją zamieszkują. Ostatnio też zaczęłam dość intensywnie używać mój nawilżacz powietrza, ponieważ inwazja przędziorków trwa dalej. I tutaj miałam przędziorki na mojej Jacqueline. No i też właśnie się zastanawiałam, czemu ona takie liście dostaje żółte, suche, zniszczone. A tutaj ona miała pełno pajęczynek. Tutaj widzicie na tym liściu, jakie ma powygryziane właśnie te, powygryzane te ślady po tych przędziorkach. No i tutaj po tym oprysku mi zaczęła wypuszczać nowy liść. Od bardzo długiego czasu ona nic tutaj nie wypuszczała nowego. No ale w końcu coś się zaczęło dziać. I tutaj też już mam przygotowane ceropegie, żeby położyć na tym regale, jak go powiesimy, żeby to fajnie wyglądało. I też na pewno jakieś rośliny pnące wezmę tutaj z tego mojego roślinnego regału. Na frytku zażegnałam inwazję przędziorków. Już nie widzę tutaj żadnych pajęczynek, a jeszcze w sobotę były, więc powtarzałam ten oprysk. I też się często właśnie mnie pytacie w komentarzach, czy ja się nie boję właśnie tak nie separować roślin, gdy mają jakieś szkodniki. Wiecie, ja po prostu pryskam wszystko na tym regale i po prostu ten regał wycieram na koniec z tego oprysku. Więc no już jak jest na czymś, na jednej roślinie robactwo, no to trzeba zrobić oprysk wszystkiego, no bo to się na pewno rozniesie. Już nieraz miałam taką właśnie sytuację z wciornastkami. O, i tutaj na wyroku sumie Też były przędziorki, takie ma powygryzane te stare liście, ale na nowych tutaj widzę się nic na razie nie lęgnie. Wspominałam już, że codziennie używamy naszego nowego blendera z BlendyGo. I to wiecie, ja nie przesadzam, my naprawdę ostatnio robimy codziennie coś w tym blenderze i w kółko go myjemy. I obecnie jesteśmy na tym etapie, że musimy iść na zakupy, bo skończyły nam się już owoce i zrobimy sobie szejka z tych gotowych, które dostaliśmy właśnie w paczce i został nam jeszcze bananowy, waniliowy i pistacjowy. Tutaj nie przemyślałam, już zadecydowaliśmy, że dzisiaj czas na szejka pistacjowego. Tutaj muszę uważać, żeby nie rozsypać. Oczywiście rozsypałam.
Tragedia. Nagram to z bliska, żeby widzowie widzieli.
Ale to zawsze tak jest, jak się nagrywa, że wszystko tak wygląda niezgrabnie, jak później oglądam na filmie.
Jak to... <laughs> Najlepiej jak otwierasz paczki i się szarpiesz.
To zawsze tak jest. Ale dobrze, to wystarczy sobie wsypać ten właśnie sproszkowany shake i dopełnić blender mlekiem. My akurat lubimy dodać dużo mleka do tych shake'ów. Bo już wiecie, dostaliśmy ich ile? 8? A zostały nam tylko 2 w sumie teraz do wypicia.
Szybko poszło w sumie w 2 tygodnie.
Szybko, bo to jest naprawdę bardzo wygodne. Wsypujecie, wiecie, dajecie mleko.
Koniec.
No i koniec, to Wam zamiesza. Jest fajny taki shake. Jeszcze
Zresztą można sobie jakiś dodatek, bo ostatnio troszkę kakałka dorzuciliśmy.
ten ciasteczkowy smak najmniej nam podszedł, więc zrobiliśmy go sobie z kakałem i już było całkiem, całkiem. Te szejki wychodzą takie fajne, puszyste. Jeszcze zrobimy sobie mleczną piankę na wierzch. Pokażę Wam, jak ja robię piankę z mleka bez jego spieniania w tym spieniaczu. Wystarczy, że macie mało mleka w kartonie i trzeba go potrząsać i wtedy Wam się spieni. To jest fajny patent do kawy, albo jak robię te takie szejki truskawkowe, to też tak czasem robię, gdy mam właśnie resztkę mleka w kartonie. Widzicie? I wychodzi taka pianka.
Gosia to jest majster.
No. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Odcinek chyba nie wyszedł zbytnio ekscytujący i długi, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Następny film na pewno będzie ciekawszy, bo będzie metamorfoza salonu i będziemy w końcu wieszać tą półkę. Już myślałam, że to będzie w tym odcinku i będzie fajnie, już porządek, po sobie poukładam roślinki, ale
A tak dobrze ukułeś wiertarkę, że jej nie wzięliśmy.
no tak Miłosz się cieszył w samochodzie, że zapomniałam tej wiertarki. Później mówię, w poniedziałek to zrobimy, a Miłosz nie, w poniedziałek to na pewno nam nie wyjdzie.
<laughs> Tak, fachowcy w poniedziałki nie pracują.
No więc będzie to akcja w przyszły weekend, wieszanie półki i już będzie tutaj ładnie i wszystko będzie poukładane. Więc jeśli ten film Wam się podobał, to zachęcam Was do lajkowania, komentowania i oczywiście do subskrypcji naszego kanału. I w ogóle na YouTubie jest nowa opcja podbijanie filmów. Nie wiem do końca, o co tam chodzi.
Mi się nie wyświetla.
No ale czytałam, że jeśli podbijecie film, to on wtedy jest bardziej promowany, więc jeśli możecie, to podbijajcie nasze filmy.
Zwiększa zasięgi, ale to dopiero jak się lajka naciśnie chyba jest, nie?
Tak, trzeba polajkować i wtedy można podbić. Więc zachęcamy do tego. To do następnego. Pa!
Trzymajcie się.